Projekt, który nosi tytuł Zjazd Królów, Książąt i przyszłych świętych, co w Dobrodzieniu bywali, w swoim zarysie zrodził się w roku poprzednim, wtedy kiedy Dom Kultury realizował projekt Dom Kultury Plus i przeprowadzane były szeroko pojęte konsultacje społeczne. Dotyczyły one tego, czego mieszkańcy gminy Dobrodzień oczekują od Domu Kultury, od jego pracy. W tych konsultacjach zrodził się pomysł rekonstrukcji wydarzenia historycznego. Ponieważ Dobrodzień nie ma w swojej historii bitwy, oblężenia, nie mógł takiej rekonstrukcji przeprowadzić. Niemniej jednak wtedy okazało się, że nasz lokalny historyk, prezes Międzygminnego Towarzystwa Regionalnego, pan Paweł Mrozek, napisał artykuł o tym, że w Dobrodzieniu bywały zupełnie niezwykłe osoby, udowadniając w tym artykule dowodami historycznymi, materiałami, że naprawdę takie wizyty w Dobrodzieniu miały miejsce. I okazało się, że ten artykuł nosi znamienny tytuł, właśnie mówiący o królach, książętach i przyszłych świętych, którzy w Dobrodzieniu bywali. I wtedy na podstawie tego tytułu zrodził się pomysł, że przecież możemy zrobić zjazd, czyli zaprosić do Dobrodzienia ponownie wszystkie te postaci, które są bohaterami artykułu, po to, żeby młodzież mogła wcielić się w te role, a żeby to zrobić, przecież muszą się dowiedzieć bardzo wielu rzeczy o postaciach, które mają zagrać. Wtedy okazało się za pół roku, że Urząd Marszałkowski ogłasza konkurs pod nazwą EDUKO i że można sięgnąć po środki zewnętrzne. Napisaliśmy właśnie taki projekt, nadając mu tytuł Zjazd Królów, Książąt i przyszłych świętych, którzy w Dobrodzieniu bywali. Otrzymaliśmy dofinansowanie i mogliśmy przystąpić do realizacji projektu. Jako pierwsze w projekcie odbywały się spotkania historyczne właśnie z panem Pawłem Mrozkiem, bo uczestnicy, nasi partnerzy, to uczniowie z dobrodzieńskich szkół, z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych, z Zespołu Placówek Edukacyjnych oraz Szkoły Podstawowej z oddziałami gimnazjalnymi. Dodatkowo partnerami w projekcie było Międzygminne Towarzystwo Regionalne oraz Stowarzyszenie Karolinka.
Młodzież z wszystkich tych szkół wzięła udział w spotkaniach właśnie takich historyczno-muzealnych z panem Pawłem, podczas których dowiadywała się wielu szczegółów dotyczących postaci, które zamierzaliśmy podczas zjazdu przywołać. Zainteresowanie młodzieży okazało się tak duże, że z jednego spotkania zaplanowanego w projekcie zrobiło się pięć. Co więcej, młodzież przyprowadziła ze sobą swoich kolegów z klas, do których chodzą. W związku z czym ta wartość dodana projektu, czyli wiedza o naszej historii, mogła się rozejść szerzej. Następnie, po zakończeniu tych spotkań historycznych, młodzież wzięła udział w warsztatach tańca dawnego. Wraz z zespołem Komes z Kędzierzyna-Koźla młodzi ludzie uczyli się tańców średniowiecznych, tańców barokowych, tak by mogli potem te tańce wykorzystać podczas finału projektu. W następnej kolejności odbyły się warsztaty ubioru, historii ubioru dawnego. Również z panią Anną Musialską młodzież odbyła warsztaty, podczas których każdy wykonał średniowieczne nakrycie głowy i to nakrycie głowy mógł zabrać ze sobą. W czasie, w którym młodzież wykonywała nakrycia głowy, pani Anna opowiadała o historii ubioru, o tym, w jaki sposób nasze postacie powinny być ubrane, żeby przypominały postacie z epok, które będą reprezentowały. Po zakończeniu tych warsztatów w Domu Kultury została również wystawa stroju dawnego. W sali lustrzanej szkoły mogły przychodzić i zwiedzać stroje z okresu średniowiecznego, renesansowego oraz barokowego. Po zakończeniu tych warsztatów zaczęły powstawać powolutku zarysy scenariusza. Zaczęły się odbywać spotkania właśnie takie scenariuszowe, gdzie młodzież wspólnie z pracownikiem Domu Kultury budowała scenariusz. Czyli decydowaliśmy o tym, które postacie, a jak już wiadomo, wszystkie, wszyscy bohaterowie artykułu, w jakiej kolejności, z jakiego powodu powinny się właśnie na zjeździe pojawić.
Kolejnym pytaniem, na które młodzież musiała sobie odpowiedzieć, jest, było to, która postać będzie postacią wiodącą, kto na zjazd zaprasza, z jakiego powodu te, te postaci się zjeżdżają. I tu pojawiają się dwie osoby, których w artykule nie ma. Mianowicie kronikarz Dobrodzienia Augustyn Welzel, który y, czytając z kroniki decydował o tym, które postacie zaprasza, oraz postać metaf- metafizyczna, czyli upostaciowana historia, która była sprawczynią całego tego zamieszania. A zatem historia razem z Augustynem Welzlem zaprosili na zjazd księcia Opolczyka, Władysława Opolczyka, świętego biskupa Wojciecha, który podobno przez Dobrodzień podróżował i w jego zapiskach mamy ślady o tym, że w Dobrodzieniu bywał. Co więcej, jest w Dobrodzieniu kapliczka świętego Wojciecha oraz mocno zakorzenione tradycyjne obchody tego święta religijne. Władysław Opolczyk bywał w Dobrodzieniu na łowach i to podobno, jak wynika z legend, to on jest jednym z autorów nazwy naszego miasta, miasta nazwy Dobrodzień. Następnie młodzież zaprosiła budowniczego i wykonawcę pałacu obecnego Park Hotelu, księcia Braunschweiga. Kolejno króla, króla Friedricha i królową Karolę, którzy to para królewska, która wybudowała w Dobrodzieniu szpital, który do tej pory nosi imię królowej Karoli, bo to głównie ona była sprawczynią tego, tego szpitala. W czasie, kiedy para królewska odwiedzała Dobrodzień i była właścicielem Dobrodzienia, burmistrzem był burmistrz Chęciński. To jest postać historyczna, która spoczywa na naszym cmentarzu Świętego Walentego i która mocno zapisała się w pamięci i w historii Dobrodzienia, ponieważ to właśnie burmistrz Chęciński zdecydował o budowie szkoły obecnego zespołu szkół ponadgimnazjalnych. Otwierał również szpital, który właśnie królowa Karola ufundowała. To on zdecydował o wydaniu kroniki Augustyna Welzla. Także taka postać, która jest naprawdę dla Dobrodzienia ważna, też na naszym zjeździe się pojawił.
Zaprosiłam was ja, historia. Znam was wszystkich bardzo dobrze, ale od lat cierpię, że mieszkańcy Dobrodzienia was nie znają lub powoli zapominają. Ty, kronikarzu, mój wierny przyjacielu, uchyl nam rąbka tajemnicy i opowiedz na początek o świętym Wojciechu.
Zatrzymałem się w Dobrodzieniu w dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, kiedy wędrowałem z Prus do Krakowa.
Czytając w gawędach z przeszłości Górnego Śląska. Według legendy w dniach, w których zawitał do nich biskup Wojciech, budowali wspólnymi siłami drewniany kościółek. Biskup, wzruszony życzliwością swych gospodarzy oraz ich zaangażowaniem w budowę świątyni, pobłogosławił ją i przepowiedział, że jak długo zostanie z kościółka choć jeden kołek, tak długo zarazy będą omijały tę miejscowość.
Rzeczywiście, choć wokoło były tereny bagniste, to największe znane z opisów liczne epidemie omijały miasto.
Inną wersję legendy o pobycie biskupa u nas podaje Józef Lompa. Święty Wojciech, podróżując stamtąd dalej pieszo, przybył do Dobrodzienia i miał tam, na tym miejscu kazanie, gdzie na słupie posąg jego naprzeciw studzienki stoi, która od niego początek swój wziąć miała. W okolicy Dobrodzienia lud o nim to wspomnienie utrzymuje, że gdy tam przyszedł, na ten czas właśnie kościółek na cześć świętego Walentego stanowiono.
Mieliśmy również wśród naszych gości e, świętą Edytę Stein, która e, przyjeżdżała do Dobrodzienia na wakacje do swoich ciotek, które mieszkały w Dobrodzieniu właśnie w obecnym budynku sióstr Elżbietanek. To jest też historia, której młodzież nie znała, nie wiedziała. Siostry, które gościły u siebie młodą Edytę Stein, pochowane są na cmentarzu żydowskim w Dobrodzieniu. Kolejno mieliśmy papieża Jana Pawła drugiego, który również w swoich wspomnieniach i w rozmowach z pielgrzymami zwracał uwagę na to, że wie, gdzie jest Dobrodzień, pamięta, jak przejeżdżał przez to miasto, pamięta Biały Kościół na rynku i tego typu wspomnienia przekazali nam właśnie pielgrzymi, którzy mieli okazję gościć w Watykanie i być gośćmi samego Jana Pawła drugiego. I oczywiście mieliśmy wśród swoich gości króla Friedricha Augusta Saskiego, który był ostatnim właścicielem Dobrodzienia. Postać naprawdę wyjątkowa, dlatego że wśród wspomnień dawnych Dobrodzienian zachowało się tych opowieści o wizytach króla naprawdę bardzo dużo, dlatego że to już mamy lata trzydzieste, dwudzieste, trzydzieste dwudziestego wieku. I opowieści o tym, gdzie król mieszkał właśnie w dworskiej leśniczówce, że przyjeżdżał na polowania, że je bardzo lubił, do którego fryzjera chodził się golić, że codziennie rano korzystał z mszy świętej i przechadzał się przez Dobrodzień, gdzie gościł, u, u, u których gospodarzy i w jaki sposób go przyjmowano. Te opowieści są bardzo tutaj rozbudowane. Także to naprawdę taka wyjątkowa postać, a ponieważ ma swoją małżeńską historię taką lekko romantyczną, lekko dramatyczną, ponieważ zostawiła go żona z siódemką dzieci i te dzieci wychował sam, to gościł na zjeździe z synem, ze z następcą tronu. Chociaż już jego syn nie miał szansy być e, królem, ponieważ Friedrich August abdykował po pierwszej wojnie światowej. Tyle postaci pojawiło się na naszym zjeździe. To naprawdę ważne postaci dla, dla Dobrodzienia, a bardzo mało znane. I tutaj historia miała do powiedzenia sporo, ponieważ na koniec przedstawienia zobowiązała się, że będzie dbała o to, żeby mieszkańcy Dobrodzienia tę swoją historię znali i o niej nie zapominali. Wydarzenie, które teatralne, które było już właśnie finałem, było zjazdem, po wypowiedziach wszystkich uczestników kończyło się balem. Ten bal poprowadził zespół Komes właśnie, tańcząc dla nas tańce średniowieczne oraz tańce barokowe. I właśnie do tych tańców barokowych już zespół zaprosił wszystkich uczestników zjazdu, a także gości, którzy wtedy mogli do Park Hotelu przybyć. Wszyscy mieszkańcy Dobrodzienia byli zaproszeni na bal, ponieważ była to impreza otwarta. Bardzo pięknie się te tańce odbyły i, i, i widać było zainteresowanie po ilości kamer i telefonów wyciągniętych do, do fotografowania. Natomiast po zakończeniu właśnie tej części typowo balowej pani Anna Musialska jeszcze raz wygłosiła dla wszystkich gości wykład dotyczący historii ubioru, sama również będąc w stroju z okresu renesansu. Na zakończenie goście zostali zaproszeni do stołu bankietowego. Mieliśmy okazję skosztować tych smakołyków, które wtedy w szesnastym wieku mogły znajdować się na stołach biesiadnych. Pięknie przygotowany, zaaranżowany stół na tle przeniesionej do Park Hotelu wystawy strojów dawnych. Również dodatkową atrakcją było to, że pani Anna przywiozła ze sobą stroje z różnych epok, przygotowując tak zwane atelier fotograficzne i mieszkańcy Dobrodzienia mogli te stroje zakładać, mogli się w nich fotografować, mogli poczuć, jak to jest założyć gorset i przesznurować go taką ilością e, sznurowadeł, które gdzieś tam zwisały, zapięcia masy guzików, sprawdzenia, jaki strój był ciężki, ponieważ pracownia pani Anny pod tym kątem jest bardzo mocno tradycyjna i wykorzystuje takie najbardziej zbliżone tkaniny do tych, które wtedy w średniowieczu były i czy, czy w renesansie, czy w baroku, i stroje są naprawdę mocno zbliżone do strojów autentycznych. Młodzi ludzie, którzy odgrywali postaci historyczne, mogli się jeszcze na zakończenie sfotografować wraz ze swoimi postaciami, które, które odtwarzali, można powiedzieć, ponieważ przygotowaliśmy portrety tych postaci autentycznych.
Myślę, że to taki akcent edukacyjny tutaj chcieliśmy osiągnąć, żeby te twarze gdzieś już w głowy mieszkańców Dobrodzienia zapadły, że królowa Karola to przecież jednak była piękna kobieta i mamy jej piękny portret wraz z mężem, że Friedrich August funkcjonował bardzo często w pięknym mundurze, żeby te obrazy właśnie w, w głowę zapadły. Edyta Stein była jeszcze w swoim takim stroju świeckim, ponieważ ona bywała w Dobrodzieniu jako dziecko, jako siostra zakonna później już nie, nie, nie miała na to szansy, nie było okazji, dlatego stroje takie, a, takie właśnie, a nie inne. Również kronikarz Augustin Welzel pokazywał kronikę, cytował z kroniki, dziękował swojemu wydawcy, czyli burmistrzowi Chęcińskiemu. Bardzo mieliśmy z tego powodu dużą ilość informacji o swoim mieście. Ci z gości, którzy byli gośćmi zjazdu, a przybyli do nas z miasta, mieli do nas prośbę o powtarzanie tej imprezy. Dlatego taką mamy nadzieję, że ten zjazd, który się zrodził właśnie z takiego spontanicznego pomysłu, stanie się imprezą stałą, że wejdzie na stałe do kalendarza imprez kulturalnych w Dobrodzieniu.
Poszła Karolinka do Gogolina, poszła Karolinka do Gogolina, a Karliczek za nią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina. A Karliczek za nią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina.
Raz, dwa, trzy, tu. Raz, dwa, trzy, tu. Klaszczemy, strzelamy. I razem. I kroczek do przodu, zmieniamy partnera. Pięknie.